Trzeba wstać. Ała, mój nos. Powiedzmy, że ten jakże chamski pocisk prosto w mój nos skutecznie mnie obudził. Także zaczynamy dzień. Trzeba się ubrać, bo wyglądam jak skończony menel. A little bit better, moi kochani, ale make-up jeszcze i możemy zaczynać temat odcinka, dla którego się tu wszyscy dzisiaj zebrali. Nie! Aj, wszystko się rozsypało. Aj, aj, aj. Make-up czas zacząć. Forget about your boyfriend and meet me at the hotel room. And we at the hotel mall. Ra, ra, a, a, Roma, Roma, ma. A, wy tu jesteście. Chciałam zamknąć szafkę. Walk, walk, fashion baby.
Oh baby, baby, how was I supposed to know that something wasn't right here? And I must confess, I still believe, still believe.
O nie, za długo gotowałam.
Hit me, baby, one more time.
Teraz będzie gorąca. A miała być lekko ciepła. Nieważne. Ała, poparzyłam się. Skoro już jestem upiększona, to możemy zaczynać dzisiejszy film. A what is the topic of dzisiejszy film? Ja ostatnio nie mam szczęścia w miłości i ja nie wiem czemu. Niektórzy mówią, że to są te takie przyciągania ziemsko-energiczne. Ja się nie znam na fizyce, więc ja wam nie powiem o przyciąganiu za wiele, ale chodzi o energię, którą człowiek wydala. Od początku. Niektóre osoby uważają, że niektórzy ludzie wydalają więcej miłosnej energii, a inni mniej, przez co ciężej jest im znaleźć partnera, że tutaj to o energię chodzi, te wszystkie voodoo stuff dziwne, pozaziemskie, wiecie.
Znowu się poparzyłam. Nic się nie uczę na własnych błędach. Anyway, ja nie znam się na tym, ale uznałam, że jeżeli jest jakakolwiek najmniejsza szansa na to, abym mogła być szczęśliwie zakochana, to czemu by nie spróbować? Bo ja tak krytykuję te wszystkie magiczne czary, mary, pierdy, srerdy, ale nie można krytykować rzeczy, których się nawet nie sprawdziło. Powiem wam na przykładzie mojego byłego chłopaka. On uwielbiał anime, ja nienawidzę anime z całego serca i z całym szacunkiem do wszystkich animowiczów. Sorry, ja tego nie czaję, nie? Ale nie mogłam powiedzieć mu, że to jest głupie, bo jak mogę komentować coś, czego nie oglądałam? Więc specjalnie, żeby mieć pełne prawo do krytykowania tego gówna, obejrzałam cały sezon jakiegoś anime serialu tylko po to, żeby móc mu powiedzieć, że był beznadziejny i nigdy więcej tego nie obejrzę. Dlatego dzisiaj zrobimy sobie czary mary, żeby znaleźć chłopaka. Rady w tym temacie dadzą nam pradawni magowie, czarownice i wiedźmy. A tak naprawdę rady dadzą nam instagramowe naciągaczki. Logujemy się na Instagrama. To nieprawidłowe hasło! Ja nie mogę! Co teraz? Nie pamiętasz hasła, bo co innego mogę zrobić? Adres e-mail wpisuję, proszę bardzo. Wyślij link do logowania. Gdzie mój link? Excuse-moi! Dobrze, wchodzimy. Czekajcie, to wejdźmy na... No jak to potwierdź, że to ty? No, to moje konto. O. Jak hasło? Nie pamiętam hasła do maila, przecież byłam tu zalogowana. No. Dobra, czekajcie, muszę znaleźć hasło, jakie mam. Wracam do was. I tak musiałam was na chwilę wyłączyć, bo jeszcze potrzebowali potwierdzenia z telefonu, że to ja próbuję się zalogować. A kto niby inny? Ustaw adres domowy? Jaki adres domowy? No co jeszcze? Nie, ja chcę tylko wejść na Instagrama. Bielska małpa. A, że adres ulica! Od kiedy adresy potrzeba, żeby się zalogować na Gmaila? Ja nie mogę. Wpiszę Waszyngton, dystrykt w Kolumbii. Ja chcę tylko hasło do Instagrama. Dlaczego logujemy się na Instagrama? Jakiś czas temu utworzyłam folder manifestacje na Instagramie i zbierałam tam wszystkie śmieci, które mi się wyświetlały w rolkach. O jest, Bielska Nikola, przykro nam, że masz problemy z zalogowaniem, zaloguj się. O. I zbierałam do tego folderu wszelkiego rodzaju rolki z manifestacjami, gdzie laski uczyły, jak wymanifestować sobie chłopaka, no nie? Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jest to ostatnia deska szansy. Nie, jak to się inaczej mówiło. Nowe hasło. Dobrze, co? Ła! Co my tu mamy? Mamy to w folderze manifestacje. Wchodzimy.
If I show you I get
Napisać 7 razy red czerwonym cienkopisem? Ja nie mogę, jakie wymagania, czerwony. Mi ciężko długopis w domu znaleźć, a co dopiero jeszcze czerwony. Tyle męczarni, żeby chłopaka zdobyć. Czekajcie, znajdę zaraz. Mamy czerwony cienkopis w domu?
Powinien być. O Jezu, u ciebie w tym. Ale może być też u mnie, czekaj, ja sprawdzę.
Zobaczcie.
Pudełko, pudełko.
Cute. I piszemy 7 razy, okej. Ha, nie ma tak łatwo. Nie zlikuję wam imienia mojego potencjalnego przyszłego męża w tym momencie. Jego imię się przez 2 L pisze? Czy przez jedno? Czekajcie, wiadomości. Przez jedno. Tak myślałam. Może napiszę 8 na wszelki wypadek. Nieważne, nie zmieści się 8. 5, 6, 7. Pierwszy krok za nami. Next, please. Trochę cukru trzeba dodać. Dobrze, czekajcie, zaraz do was wracam. I gdzie? Aha, i jeszcze muszę wyjść, bo kolejnym krokiem jest spryskanie 3 razy swojego ulubionego perfumu. 3 razy apply. Takie marnotrawstwo perfumu. Next. Spalić to? Z perfumem? Oni są poważni? Przecież to pożar wywoła. Nie! Przecież w połączeniu z perfumem ogień to tak buchnie nam tu zaraz, że nam całą chatę spali. Nie ma opcji. To co? No to na tyle by było. Czekajcie, ja zaraz jeszcze wyszukam. Właśnie sprawdziłam to w internecie. Internetowe wróżki próbują nas zabić. Gdy podpali się papier, który zawiera perfum, jest łatwe ryzyko, że ogień pryśnie szybciej i wtedy sobie spalicie rękę. Poza tym, przepraszam bardzo, tu jest wciąż cukier. No nie wiem, ale z drugiej strony chciałabym mieć. Zależy mi na miłości w życiu, więc nie działa mi zapalniczka. Przyniosłam sobie miskę z wodą. Podpalę to chyba nad tą miską i po prostu wrzucę to. Nie wyszło mi to za bardzo. Ale ja się boję, naprawdę się boję takich rzeczy. Ogień to jest jeden z moich największych lęków.
Historia, historia. Jak byłam mała, to miałam urządzoną super wypasioną imprezę urodzinową. Przyszły dzieci ze szkoły, było fajnie, byliśmy w sali zabaw i przyszła pora na tort. I nie wiem, kto wpadł na pomysł, żeby na moim torcie urodzinowym postawić sztuczne ognie. Ale w momencie, gdy wszystkie dzieci świetnie się bawiły, stały przy stole i śpiewały 100 lat, ja stałam w kącie pod ścianą, przerażona tymi głupimi sztucznymi ogniami. I zostało mi to do dzisiaj. Więc ja nie będę ryzykowała swoim życiem dla jakiegoś chłopaka. Nie no, dziękuję bardzo. Odstawiamy tę manifestację na bok. Pomanifestujemy sobie w inny sposób. Mam zapisane kilka filmików, także luz. Tutaj mają jakieś dziwne obsesje na punkcie psikania kartek perfumami, a potem podpalania tego. To jest skrajnie niebezpieczne. Pani wróżko, to, że ty masz magiczne moce i potrafisz siłą umysłu ugasić pożar, nie znaczy, że ja chcę spłonąć w własnym pokoju, szukając miłości mojego życia. Nie posunę się aż tak daleko, już wolę być sama. Dziękuję. Next, please. On pyta, jak to możliwe, że nie może przestać o tobie myśleć. Metoda kuli to niezwykle prosta. Poczytajmy komentarze. Ale czy warto mieszać komuś w głowie? Czy tego typu zabawy na poziomie emocji nie mają swoich konsekwencji? Girl, apel ode mnie do wszystkich chłopaków w tym momencie. Jeżeli kiedykolwiek będziecie próbowali manifestować mnie w jakiś sposób, to droga wolna, nie obrażę się, możecie sobie mieszać w moich emocjach, ile tylko chcecie. Jeżeli naprawdę metoda kuli na mnie zadziała, to wam szczerze pogratuluję. Żeby nie było, ja wiem, że mam do tego negatywne nastawienie, bo ja nie wierzę w takie rzeczy, a pani Ania 99 może wierzy, że metodą kuli może sprawić, że na przykład zamężny ktoś zakocha się w niej, bo wymanifestowała kulę w swojej głowie. No, każdy ma swoje przekonania, ja się tego nie czepiam. Tak tylko mówię z mojej perspektywy, że ciężko mi w to uwierzyć.
Your brain thinks you need them. The way to make this person extremely obsessed with you is
Co my tu mamy?
He doesn't have a choice.
Dobra, mamy jakąś manifestację. Tylko że ta manifestacja jest odnośnie powrotu do swojego ex, a tego tutaj dzisiaj nie szukamy, ok? Ale wejdę sobie na profil tutaj tego pana, który to wrzucił. Ale z tego, co ja widzę, to on wrzuca same filmiki o powrotach do ex. A to jest temat, którego tutaj na tym kanale nie poruszamy, gdyż wracanie do swoich byłych to nigdy nie jest dobry pomysł. No dobra, poruszyłam ten temat, więc już się wypowiem. Często wypowiadam się na tematy, na które nie powinnam, więc why not? Po pierwsze, Ex to jest taka trochę zużyta zabawka. Dlaczego? Otóż po pierwsze, dawno już z niej wyrosłyśmy. Po drugie, rodzice zazwyczaj uczą nas, że powinniśmy oddawać zużyte zabawki tym, którym się nie powiodło w życiu. A po trzecie, w śmieciach się nie grzebie. I żeby nie było, ja wiem, że to wszystko brzmi okrutnie, ale ja nie jestem złą osobą. Ja życzę mojemu byłemu jak najlepiej w życiu. Życzę mu super wypasionych wakacji na Filipinach, w Nowej Zelandii, nieważne zresztą na jakiej wyspie, byle na tej, która leży najdalej ode mnie. Wróćmy natomiast do zwykłych manifestacji. Chociaż powiem wam szczerze, że ja tak za bardzo tutaj nie widzę nic, co by się nadało. Wiecie, czemu mi na tym zależało? Bo ten chłopak, o którym mówiłam, tak, wiem, powtarzam się, ale ten chłopak, o którym mówiłam wam po raz pierwszy w filmie o piernikach, no nie jest dobrze, tak, nie jest dobrze. I ja nie wiem w sumie, na co ja tutaj liczyłam. Ja nie wierzę w te voodoo pierdoły. Więc w sumie nie wiem, czego się spodziewałam. Ale nie wypiłam mojej ciepłej wody i pewnie już wystygła. Także zajmę się teraz dokończeniem mojej wody, a z wami się żegnam i pa.
Mały update odnośnie sytuacji. W momencie, w którym wyłączyłam nagrywanie, żeby zacząć montować film, on napisał. Czy ja wierzę, że to było przez moje manifestacje? Nie. Ale napisał. Co napisał? Spruł się do mnie, że mu od 2 dni nie odpisuję. Czajcie to? Ja tutaj manifestuję wielką miłość od niego, a on pierwsze, co pisze, to wielkie pretensje. Ja już naprawdę nie mogę z facetami.